Dzień dobry i szczęść Boże. Pozdrawiam serdecznie w sobotę 14 września. Moi kochani, nagrywam ten filmik z innego miejsca, jak widzicie. Jestem w Karpaczu, u podnóża naszej pięknej góry Śnieżki i w kontekście nietypowym, jakim jest pewne załamanie pogody. Mamy 7 stopni tylko i pada deszcz. Tak więc ten kontekst pogodowy, on akurat będzie sprzyjał naszemu dzisiejszemu rozważaniu. Otóż chcemy podjąć Ewangelię, jedną z najpiękniejszych w Nowym Testamencie, zaczerpniętą od Łukasza z 3 rozdziału, wersety od 13 do 17. I tam między innymi jest takie zdanie w 16 wersecie. Albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ponieważ Bóg nie posłał swego Syna po to, aby świat potępił, lecz posłał go po to, aby świat został przez niego zbawiony. To jest Słowo Boże, moi kochani. To jest cytat właśnie z dzisiejszej Ewangelii. Misja Jezusa. Jezus przyszedł ratować. Jezus przyszedł odkupić. Odkupić nas, ludzi uwikłanych w słabości i grzechy, w zakłamania, w pychę, w błędy, w smutek, w różne cierpienia. Jezus nie przyszedł, żeby to wytykać palcem i mówić, aha, ty tak grzeszysz, a ty tak. No to ciebie potępiam, a ciebie też <laughs> potępiam, no bo po prostu każdy z nas jest słaby i grzeszy. Nie. To nie jest misja Jezusa, to nie jest zamysł Boga, żeby wytykać nam błędy, żeby czyhać na nasze grzechy. Bóg nie jest taki. Niektórzy mają po prostu takiego Boga w wyobraźni, który czeka tylko na potknięcie człowieka, aby zapisać jego występek, a później mu odpłacić. Nie, takiego Boga nie ma. Nie ma takiego Boga. Tak więc jeżeli ktoś wierzy w takiego Boga, sędziego strasznego, który czeka na to, żeby mnie skarcić, no to muszę go rozczarować, że tak naprawdę nie zna Boga, bo taki Bóg nie istnieje.
Moi drodzy, Ewangelia dzisiaj nam mówi, że Bóg jest tym, który dźwiga, który pomaga. I kontekst dzisiejszy jest piękny, tutaj przynajmniej u mnie w Karpaczu, ponieważ tak jest zimno, 7 stopni tylko, pada deszcz i można powiedzieć, wow, załamała się pogoda i ten kontekst jest bardzo słaby i tylko by trzeba było narzekać. No otóż na taki świat został posłany Jezus. Właśnie gdzie jest coś niedoskonałego, gdzie jest zimno, gdzie pada, gdzie chciałoby się narzekać. Chciałoby się, no właśnie, <laughs> mówiąc o niedoskonałości, aż sam po prostu się zawiesiłem i okazałem taką niedoskonałość, że brakło mi słowa. No właśnie, na taki świat przyszedł Pan Jezus, ale nie po to, aby pokazywać nam nasz grzech przed oczy i udowadniać, jacy jesteśmy źli. Absolutnie, wręcz przeciwnie. Bóg przyszedł na świat po to, aby nam powiedzieć, że nas kocha, że jesteśmy piękni. I moi drodzy, świat ma tendencję, aby potępiać. Ale Jezus zupełnie ma inną misję. On przychodzi, aby podźwignąć. Moi drodzy, każdy z nas popełnia jakieś błędy i często słyszy od swoich bliskich, od rodziny, od przyjaciół, właśnie, którzy mu przypominają, że zachował się nie tak jak trzeba. Jeden mój przyjaciel wiele lat temu zrezygnował z drogi kapłaństwa. Odszedł ze wspólnoty księży, cały czas wierzy i nawet może dzisiaj jeszcze gorliwiej niż kiedyś, ale wiele lat temu odszedł z tego grona duchownych. I moi drodzy, rok później, przechodząc koło parafii, gdzie był ostatnio, spotkał na chodniku panią, która gotowała na plebanii. Taką panią kucharkę, gosposię. I kiedy ją zobaczył parę metrów przed sobą i za chwilę będą się mijali, poczuł taki dyskomfort, lęk i nie wiedział, jak ona na niego zareaguje. I w duchu tylko się zawierzył Jezusowi, o którym wiedział, że Bóg jest dobry, że jest po jego stronie, że go nigdy nie odrzucił. I kiedy przechodził blisko koło tej pani, nagle spojrzeli sobie w oczy, a ona w geście nieakceptacji, jakiegoś potępienia, podniosła rękę i tylko tak pokazała. <laughs> To jest świat. Tak reaguje właśnie świat. Tak, to jest ta pogoda brzydka, to jest ten deszcz i ten chłód. No właśnie, ale Jezus taki nie jest. On przychodzi i chce cię ocalić właśnie przed takimi sytuacjami. On chce cię wesprzeć i mówi: spokojnie, nie potępiam cię. Ile razy widzimy w Ewangelii? Przychodzi kobieta, która gdzieś się w życiu pogubiła i już chcą ją kamienować. Wszyscy wytykają ją palcami i chcą ją po prostu usunąć ze swojej społeczności. Ale Jezus staje w jej obronie i ją ostatecznie ocala. Przychodzi też inny celnik, człowiek, który gdzieś tam miał coś za uszami, jakieś finansowe nadużycia i przychodzi do świątyni i czuje, że wszyscy na niego tak patrzą potępiająco, ale Bóg na niego patrzy z miłością i go podźwiga. Tak więc, moi drodzy, każdy z nas w życiu coś nawywijał. Każdy z nas gdzieś się, można powiedzieć, pogubił w pewnym momencie. I chciałbym, abyś wiedział, wiedziała, że mimo tego, że świat może na ciebie warczeć, ktoś może cię zostawić, ktoś może o tobie źle pomyśleć, to Bóg nie jest taki. Bóg jest wręcz przeciwnie, w tych momentach bardzo miłosierny, wielkoduszny, współczujący, schodzący w Jezusie Chrystusie na ziemię, aby cię podźwignąć, aby ponieść twoją karę, aby cię odkupić, byś ty mógł żyć. I to jest misja Jezusa. I moi kochani, kiedy czujemy się potępiani przez świat, kiedy czujemy się źle, kiedy jesteśmy oskarżani przez samych siebie, kiedy serce twoje oskarża ciebie, pamiętaj, że Bóg jest większy od twojego serca, że Bóg jest większy od okoliczności, że zdanie Boga jest ważniejsze od ludzi, którzy postawili na ciebie krzyżyk, którzy nie chcą z tobą teraz rozmawiać. Bóg jest inny.
Bóg, kiedy ty jesteś słaby, On przychodzi z mocą. Kiedy ty upadasz, On przychodzi, aby podźwignąć. Tak więc, jeżeli doświadczasz w swoim życiu takich trudności, zwróć się do Jezusa. Kiedy czujesz, że jesteś przez kogoś krytykowany, potępiony, odrzucony, zgłoś się do Jezusa. I Bóg go po to posłał właśnie, żeby nas dźwignął. I Jezus to zrobił oczywiście, oddając swoje życie, umierając na krzyżu za każdego z nas, płacąc, spłacając mój dług, który zaciągnąłem przez złe decyzje, przez grzechy. Coś się zobowiązałem do czegoś złego i teraz muszę to spłacić i nie daję rady. Jezus przychodzi i płaci za mnie. On jest niesamowity i nic nie oczekuje, tylko wdzięczności, która polegała na tym, że przychodzę do Niego i mówię: dobrze Jezu, zgadzam się na to. Zgadzam się, że mnie odkupiłeś, że mnie kupiłeś swoją krwią, należę do Ciebie, jesteś moim Panem. Jesteś moim Panem i chcę postępować zgodnie z Twoim słowem. I dzisiejsze słowo, dzisiejsza Ewangelia właśnie mówi nam o takim dobrym, wspaniałym Bogu, który nikogo za nic nie potępia. Tak więc, moi kochani, nie słuchajmy świata, nie słuchajmy nawet swojego serca, chorych wyrzutów sumienia, ponieważ Bóg jest większy i Bóg jest tym, który ocala, ratuje. I zgłaszajmy się zawsze do Jezusa, kiedy czujemy się źle, kiedy czujemy się odrzuceni przez kogoś albo przez samych siebie, kiedy czujemy, że zawiedliśmy siebie, że źle się czujemy sami ze sobą. Jezus jest ratunkiem. Ja życzę wszystkim błogosławionej soboty. Pozdrawiam z Karpacza, z pięknego czasu, gdzie zjechało się nas tutaj 60 osób, często bardzo poranionych, z wielkimi historiami, w których było setki odrzuceń i potępienia. Ale dzisiaj, dzięki Bogu, te osoby, które kiedyś były, można powiedzieć, na dnie, cieszą się życiem i mówią o sobie, że są szczęśliwe. Moi drodzy, ja życzę każdemu, aby osoby też tak powiedział, że jest szczęśliwy, a Jezus jest rozwiązaniem i drogą właśnie do tego szczęścia. Błogosławionej soboty jeszcze raz życzę wszystkim i do jutra.